Uwaga! W niniejszym materiale zawarte zostaną zarówno naukowe teorie, jak i osobiste wrażenia i przemyślenia autora, który w ruchu rekonstrukcyjnym działa od około dziewięciu lat. Mój pierwszy festiwal to Stara Baśń w Chudowie w roku dwa tysiące dwunastym. Od tamtego czasu byłem na jakiejś ilości rozlicznych festiwali, na których to z wrodzonej ciekawości doprawionej zainteresowaniem naukami społecznymi obserwowałem i wsłuchiwałem się w rekonstruktorów. Zgodnie z terminologią badawczą to obserwacja tajna uczestnicząca. Będę wyraźnie oddzielał, co jest teorią naukową, a co moją opinią, ale chciałem również zaznaczyć, że tych teorii będzie tu kilka i mogą one sobie również przeczyć, bądź nawet wykluczać się całkowicie. Rekonstrukcja to bardzo złożony proces, stąd i perspektyw na nią może być kilka. Celem, jaki powziąłem sobie robiąc ten film, jest rzucić nieco innej wiedzy niż ta czysto historyczna. Rekonstrukcja historyczna jest różnie definiowana. Według książki Dziedzictwo w akcji – Rekonstrukcja historyczna jako sposób uczestnictwa w kulturze, rekonstruktorzy to pasjonaci i hobbyści, którzy w wolnym czasie odtwarzają dawne stroje, broń, technologie i działania społeczne, takie jak rytuały, oraz minione wydarzenia historyczne w zgodzie z najlepszą posiadaną wiedzą naukową. Rekonstrukcja historyczna to rodzaj aktywnego hobby zmieniającego się w styl życia, którym para się kilkadziesiąt tysięcy osób w Polsce. Rosnąca liczba rekonstruktorów oraz wzmacniająca się z roku na rok odtworzeniowa infrastruktura w postaci setek imprez rekonstrukcyjnych, sportowych lig rekonstruktorów czy okołorekonstrukcyjnego przemysłu rękodzielniczego nakazuje myśleć o nich w kategoriach ruchu społeczno-kulturowego, mającego własne cele, własny język oraz kształtujący się odrębny system wartości i norm. Przeobrażenia prawa na przykład w zakresie użytkowania broni palnej w Polsce, które wiążą się z coraz wyraźniejszą obecnością i coraz mocniej dostrzegalną działalnością odtworzeniową, każą przypuszczać, że jest to ruch zmierzający do przekształcenia wolontariuszy oddanych swojemu hobby w pełnoprawną grupę zawodową. W opinii jednego z rekonstruktorów bardzo ważne jest, by nie używać terminu odtwórstwo historyczne, ponieważ uważa on, że tworzy to w człowieku niewłaściwe czy wręcz fałszywe przeświadczenie o dosłownym odtwarzaniu kogoś, kto żył w tamtym czasie. Odtwarzający myśli, że jest owym obiektem odtwarzanym, rycerzem, wikingiem, rzymianinem czy żołnierzem. Termin rekonstrukcja zaś dystansuje od takiego podejścia i skupia się na rekonstruowaniu dobytku, kultury materialnej. Często też zdarzają się pytania odnośnie fenotypu niezgodnego z właściwym dla rekonstruowanej kultury.
Dla przykładu osoba robiąca, czyli rekonstruująca koczownika z terenów dzisiejszej Mongolii, która nie wygląda jak ktoś z tamtego terenu, podkreśla, że ważne jest rozgraniczenie zainteresowania danym regionem lub okresem w historii, a własnym pochodzeniem, narodowością, płcią czy innymi aspektami życia prywatnego. Po tym wstępie przejdę do wyłożenia zbioru różnych koncepcji antropologicznych, które w mojej opinii są ważne bądź też przydatne dla rekonstruktora. Zanim jednak skoczymy na głęboką wodę, musimy przyjąć jakąś definicję kultury, w obrębie której będziemy się obracać. Zawsze dobrze wiedzieć, o czym tak właściwie mówimy i właśnie dlatego potrzebna nam jest definicja kultury. Jest ich tak wiele, że aż zrobiłem o tym osobny film. Link w opisie. Posłużę się tutaj definicją Baumeistera, o której mówiłem we wspomnianym filmie, gdyż znajduje zastosowanie w analizowanym przypadku. Ta definicja to kultura jako lepszy sposób na funkcjonowanie społeczne. Jest to jedna z około stu definicji. Nie jest najgorsza, ale nie jest też najlepsza. Jak już przyjęliśmy definicję kultury, to pasowałoby coś z nią zrobić. Jedną z możliwości jest tak zwane lustro antropologiczne. Według tej koncepcji kultura powstaje i utrwala się poprzez spotkanie innego. W drugiej kulturze przeglądamy się jak w lustrze, czy też jest ona lustrzanym odbiciem kultury podmiotu, który się przegląda. Obcy, czyli przedstawiciel innej kultury, jest w tej koncepcji wprost antytezą. Tu warto postawić sobie pytanie, na ile to, co wiemy o naszej kulturze, przenosimy na nasze rekonstrukcje i na ile uważamy nasze sposoby myślenia za inne od nich. Nie mam tu na myśli różnicy w poziomie wiedzy, a mechanizmy łączenia faktów. Może się to przydać także do spoglądania na rekonstrukcję bardziej uważnym i świadomym okiem. Inną ciekawą koncepcją jest dyfuzja kulturowa. Głównym czynnikiem zmiany jest kontakt międzykulturowy. Im więcej podobieństw, tym większe prawdopodobieństwo, że w przeszłości takowy proces przenikania zachodził. Zauważyć w tej koncepcji można także na zasadzie matrioszkowej koncepcję kręgów kulturowych, czyli obszarów, na których nagromadzone są podobne zjawiska kulturowe. W dyfuzjonizmie uznaje się kulturę nie za sztywny system, a za zbiór elementów. Jest to bardzo szeroka definicja, która pozwala ujmować kontakty na bardziej indywidualnym poziomie. Na obwodzie danego kręgu zachodzą bardziej dynamiczne zmiany przez bardziej intensywne kontakty z drugą kulturą. Jest to według mnie ważne, żeby przy analizie choćby takich mieszanek kulturowych jak Waregowie, ale i ludów nomadycznych jak Złota Orda czy dużych królestw, mieć na uwadze fakt, iż wpływ pojawia się w obu kierunkach, a innowacja w kulturze może nadejść z najbardziej nieoczekiwanej strony. Wyjaśni to bardziej następny akapit. Patrząc na to z perspektywy jednostkowej, w mojej opinii kluczową kategorią jest zaproponowana przez Rolanda Robertsona glokalizacja. Termin ten zrodził się w trakcie badań nad napływającymi do U S A Irlandczykami, w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Większość z nich osiedlała się w Bostonie, który słynie z dużej populacji Irlandczyków i Szkotów. Badania opierały się na opisie tego, jak rdzenni Irlandczycy podchodzą do amerykańsko-irlandzkiej kultury Bostonu. Stworzył wówczas czterostopniowe spektrum. Od relatywizacji, będącej możliwie pełnym odcięciem się od kultury nowego miejsca zamieszkania, przez dwa stadia pośrednie, akomodację i hybrydyzację, aż do transformacji, czyli możliwie pełnego przejęcia kultury nowego miejsca zamieszkania. Zdaję sobie sprawę, że te badania tyczą się spraw stosunkowo niedawnych i są na niewielką skalę. Są badaniami jakościowymi i taki ich urok. Naświetlają zjawisko i dają jego pewien ogląd, kultury spotykają się ze sobą od dawna i żadna z nich nie wychodziła z takich konfrontacji nienaruszona. Ostatnim, o czym chcę tu powiedzieć, to tak zwana krytyka kulturowa. Stawia ona za punkt wyjścia różnicę. Jest to istotne, ponieważ jest ona początkiem, a nie efektem. Świat jest światem różnych społeczeństw, stąd badanie jednego przez pryzmat drugiego mija się z celem. Nadal jednak ważny jest kontekst procesów historycznych. To ważne według mnie, żeby o tym pamiętać, ponieważ każde społeczeństwo, a raczej każda społeczność jest inna i w swojej inności wyjątkowa. I nawet jeśli w kontakcie z innymi się zmienia, to zmienia się w unikalny dla siebie sposób. Zdaję sobie sprawę, że w ruchu wczesnej rekonstrukcji często słychać podobne do mojego głosy, które mają usprawiedliwić pewne mieszanki, na które w opinii ogólnej i zgodnie z powszechnie uznawanymi źródłami wiedzy ciężko znaleźć potwierdzenie. Nie chcę być takowych osób apologetą. Chciałbym wnieść do rekonstrukcji historycznej trochę nauk pomocniczych historiografii, jaką jest choćby właśnie antropologia. Mam nadzieję, że każdy z rekonów, kto natknie się na ten materiał, przynajmniej go przemyśli i zastanowi się nad swoją własną perspektywą na ówczesne kultury, nie mówiąc o rozpatrzeniu problematyki tego, jak właściwie rekonstruować przeszłość. Zgodnie z artykułem dwudziestym dziewiątym ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, użyte w niniejszym filmie fragmenty utworów audiowizualnych służą analizie naukowej, wyjaśnianiu i nauczaniu. Wykorzystano w kolejności następującej: Bitwa Chudów dwa tysiące dwanaście Słowianie i Wikingowie z kanału Jakub Mencel, Karpacka Troja w Trzcinicy Festiwal Archeologiczny Dwa Oblicza dwa tysiące dziewiętnaście z kanału Wojciech Żebracki, dwudziesty drugi Festiwal Słowian i Wikingów na wyspie Wolin siódmego sierpnia dwa tysiące szesnastego z kanału Dariusz Matecki, Pola Chwały dwa tysiące dziewiętnaście z kanału Bejanization. Fotografie autorstwa Krzysztofa Krawczyńskiego udostępnione na fanpage'u facebookowym Drużyny Wczesnośredniowiecznej Wytędze. Serdeczne dzięki za obejrzenie. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Jeżeli Ci się nie podobało, zostaw proszę komentarz.
I jeżeli Ci się znowu podobało, to proszę zajrzeć na moje media społecznościowe, które są podlinkowane w opisie filmu. Dzięki.